Na upalne dni takie jak ten, gdzie temperatura sięga dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni w słońcu, stworzony został komplet odzieży ochronnej Fox Rage Light Camo. W skład tego zestawu wchodzi bluza z długim rękawem. Jej ogromną zaletą jest to, że odbija, w zasadzie chroni nas przed promieniami U V. Jest z bardzo miękkiego materiału, który w ogóle nie jest wyczuwalny na skórze. Jest oddychająca. Biały kolor, jasny kolor, jasno-szary powoduje to, że nie przyciąga promieni słonecznych, dzięki czemu nie męczymy się na słońcu, nasza temperatura nie rośnie. Miękki materiał tutaj w tym miejscu od strony ciała jest wyposażony w perforowaną siatkę z wywietrznikami, dzięki temu jeszcze bardziej oddycha. Dodatkowo ma kaptur plus moskitierę na twarz, dzięki czemu możemy chronić naszą twarz przed, y, komarami, jak również przed promieniami słońca. Kolejnym elementem zestawu jest ta czapka. Ma ogromną zaletę. Tutaj z tyłu chroni mój kark, dzięki czemu nie muszę używać dodatkowych filtrów słonecznych do smarowania się. Jestem cały chroniony. Najważniejsza jest funkcjonalność i to, że nad wodą jestem chroniony przed słońcem. Dodatkowym elementem zestawu są jeszcze rękawiczki z obciętymi palcami, dzięki czemu mamy łatwy dostęp do przynęt i tym sposobem cała nasza góra jest chroniona przed promieniami słońca. No i dodatkowo wyglądamy tutaj w tym komplecie całkiem dobrze nad wodą.